Oglądałem wiele wywiadów z tobą, nigdy nie znalazłem odpowiedzi na to pytanie. Jak się czujesz jako macocha syna Rinkiego?
Oj, wspaniale. No wspaniale, słuchaj, bo po pierwsze, Kaja jest fantastyczną babką, którą uwielbiam i znam od kiedy miałyśmy 17 lat.
Mhm.
Więc tu nie ma między nami cienia zazdrości, nieporozumienia, jakiegoś, wiesz, takiego fermentu, który czasami zdarza się w rodzinach patchworkowych. Roch jest cudownym chłopakiem, uroczym, kochanym, dobrym, inteligentnym. Wiesz, więc my, kiedy idziemy na przykład, nie wiem, na nie wiem, rodzinny obiad, tak jak ostatnio był rodziny mojego najmłodszego syna i był Roch ze swoją dziewczyną i był oczywiście, byli moi synowie. I powiem ci, że to jest wielka przyjemność. My zresztą w zeszłym roku na Wielkanoc, <laughs> póki jeszcze było tak zwanie normalnie, byliśmy właśnie w Stanach u mojego średniego syna.
Mhm.
Byliśmy w długiej podróży, takiej 2,5-tygodniowej, wszyscy razem, więc no powiem ci, że ja nie czuję się tym obciążona, wręcz przeciwnie. Ja czuję, że to jest wartość dodana.
A jak wspominasz takie pierwsze spotkanie? Bo ja jak spotykałem się z moją macochą po raz pierwszy, to byłem do niej tak trochę wrogo nastawiony i później powiedziała mi, że trochę bała się tego spotkania. I czy ty też tak miałaś?
Nie, w ogóle, bo ja nie czułam kompletnie. Po pierwsze, wiesz co, tutaj sytuacja też była bardzo czysta, dlatego że my byliśmy obydwoje wolnymi ludźmi.
Mhm.
Tu nie rozpadło się żadne małżeństwo, wiesz, przez nasze bycie razem.
Oni też byli wolni. Mhm.
W związku z tym ta sytuacja była taka fair, była taka lekka. Wiesz, Roch jest dorosłym chłopakiem, ma 21 lat. Kiedy spotkałam Rinkę, to było 2,5 roku temu, więc no jednak był dorosły. I wiesz co, od pierwszego momentu, kiedy się wszyscy razem spotkaliśmy, Roch był przygotowany na to bardzo mądrze przez swojego tatę, przez Rinkę, który powiedział mu, że on czuje się teraz bardzo szczęśliwy.